Na cmentarzu w Sośnicy spoczywają uczestnicy trzeciego Powstania Śląskiego. Przez wiele lat ich groby były zaniedbane. Powstańcy, którzy wówczas żyli, przychodzili tutaj od czasu do czasu, sprzątali i modlili się. Ponad 10 lat temu sprawę w swoje ręce wzięli mieszkańcy. Stowarzyszenie postanowiło zaopiekować się grobami.
W 2005 roku powstało Stowarzyszenie Przyjaciół Sośnicy. Te groby wyglądały tak, zarośnięte trawą, chwastami i stowarzyszenie, członkowie stowarzyszenia doprowadzili do stanu drugiego, taki był stan. I na mój wniosek z 2007 roku miasto doprowadziła do rewitalizacji tego miejsca. Wykonano nowe nagrobki.
Dziś dbają o nie uczniowie Szkoły Podstawowej nr 14 w Gliwicach. Adoptowali oni mogiły powstańców na terenie cmentarza parafialnego.
Kiedy wszyscy już poumierali, te groby były zaopuszczone i zaniedbane. Dlatego uczniowie, którzy wzięli na siebie ten obowiązek wraz z nauczycielami ze szkoły podstawowej numer 14, uważam, że jest to ta obietnica, która była wtedy złożona, jest na pewno wypełniana do tej pory i obiecuję tutaj jako dyrektor szkoły podstawowej numer 14, że dalej tak będzie.
Uczniowie przychodzą tutaj regularnie i dbają o nagrobki. Dla nich to doskonała lekcja historii. Dzięki opiece nad grobami mogą dowiedzieć się czegoś o życiu i walce spoczywających tutaj ludzi.
Przychodzimy tu i dbamy, żeby w każde święto był zapalony na tym grobie znicz.
Wszyscy uczniowie obiecywali, że będziemy ją sprzątać, pielęgnować, pilnować, zapalać znicze.
Trzecie Powstanie Śląskie wybuchło w nocy z 2 na 3 maja 1921 roku. Był to ostatni zbrojny zryw polskiej ludności na Śląsku. W latach 1919-1921 ważyła się sprawa przynależności państwowej obszaru należącego wcześniej do Niemiec. Przywódcą powstania był działacz społeczny Wojciech Korfanty. Walki trwały 2 miesiące. Do największych starć doszło w okolicach Góry Świętej Anny. Powstańcy opanowali niemal cały obszar plebiscytowy. Utworzono administrację polską, a oddziały powstańcze przekształciły się w regularne wojsko. Historycy twierdzą, że w trzecim powstaniu wzięło udział około 60 tysięcy Polaków. W walkach poległo ponad 1200 powstańców. Po powstaniu zdecydowano o korzystniejszym dla Polski podziale Śląska. O takich wydarzeniach trzeba pamiętać. Groby uczestników powstania nie mogą być zaniedbane.
Uczniowie uczą się o historii powstań śląskich. Są to uczniowie klasy szóstej. Następnie organizujemy konkurs wśród tych klas szóstych, którzy wykazują się wiedzą o powstaniach śląskich.
Konkurs wiedzy o powstaniach śląskich.
Tak jest, oczywiście.
Jeszcze tylko przerwę koleżance, że konkurs poprzedza wyjazd do muzeum. Początkowo jeździliśmy na Górę Świętej Anny.
Do Muzeum Czynu Powstańczego. Od 2 lat jeździmy do Świętochłowic, do Muzeum Powstań Śląskich.
W czwartek na cmentarzu odbyła się uroczystość z okazji 95. rocznicy wybuchu powstania oraz 10. rocznicy adopcji mogiły. To ważne, że są ludzie, którzy nie zapominają o naszej historii i uczą jej młodych gliwiczan.